Dziś zajmiemy się mnożeniem ułamków zwykłych. Zadanie brzmi: oblicz iloczyn. Oblicz iloczyn, czyli po prostu wykonaj mnożenie. Mnożenie wykonujemy w ten sposób, że należy pomnożyć licznik przez licznik, mianownik przez mianownik, ale to już pokazuję zapisując. Podpunkt A. 3 czwarte razy 8 piętnastych. Można wykonać to w ten sposób. Pomnożyć 3 razy 8, czyli 24, i 4 razy 15, czyli 60, ale zobaczcie, że to jest ciężko teraz doprowadzić do najprostszej postaci, bo musimy skracać. Skracanie polega na tym, że dzielę ułamek i licznik i mianownik przez tę samą liczbę. No tu są liczby parzyste, więc ja podzielę przez 2. 24 dzielone na 2 to 12, 60 dzielone na 2 to 30, ale dalej są parzyste, więc jeszcze mogę skrócić, czyli znowu na przykład przez 2. 12 na 2 to 6, 30 na 2 to 15. Jeszcze mogę skrócić, bo mogę skrócić przez 3. 6 na 3 to jest 2, 15 na 3 to jest 5. A mogłam drugim sposobem wykonać prostszym i to byłoby tak. 3 czwarte razy 8 piętnastych wykonać skracanie. Trójkę skrócić z piętnastką przez tą samą liczbę. Pamiętamy, że jak skracamy zawsze przez tą samą liczbę i licznik i mianownik. 3 dzielone na 3 to jest 1, 15 dzielone na 3 to jest 5. Ale popatrzcie, tu ja jeszcze mogę skrócić. Jeszcze mogę czwórkę z ósemką skrócić przez 4. 4 dzielone na 4, 1, 8 dzielone na 4, 2. I teraz mnożę. 1 razy 2, czyli 2, 1 razy 5, czyli 5. I co się okazuje? Że mam dokładnie to samo. Tak? Zróbmy podpunkt B. W podpunkcie B mamy liczbę mieszaną i ułamek zwykły. Zawsze najpierw taką liczbę mieszaną zamieniamy na ułamek niewłaściwy. Przypomnę zamianę na ułamek niewłaściwy. Wykonujemy to w ten sposób, że mnożymy 3 razy 3, dodać 1. 3 razy 3, czyli mamy 9, dodać 1, to mamy 10. 10 trzecich razy 2 piąte. I tu możemy znowu pomnożyć licznik razy licznik, czyli 20 piętnastych. Pamiętamy o tym, że mamy doprowadzić do najprostszej postaci, czyli najlepiej chyba skrócić, tak mi się wydaje. 20 i 15 mogę skrócić przez 5. 20 dzielone na 5 to jest 4. 15 dzielone na 5 to jest 3.
I teraz jeszcze wyciągnąć całości, bo w liczniku jest liczba wyższa, czyli ile trójek mieści się w czwórce? No trójek w czwórce mieści się jedna, czyli jedna cała i zostanie mi reszta, jakbym wydała z czterech trójkę, tak zostanie złotówka, no to wtedy mianownik przepisujemy, a tę złotówkę do licznika. Zróbmy to tym drugim sposobem. Zapiszę. Też musimy zamienić na ułamek niewłaściwy, więc ja już skorzystam z zamienionego, tak? I skracamy. Dziesiątka z piątką przez 5, czyli tu będzie 1, tu będzie 2 i dalej się skrócić nie da, bo dwójki, trójki nie możemy. 2 razy 2 to 4, 3 razy 1 to 3 i doszliśmy do tej samej postaci. 1 cała i 1 trzecia. Oczywiście jakimkolwiek sposobem byśmy nie robili, zawsze dojść do tej samej postaci musimy. Podpunkt C. Podpunkt C 5 szóstych razy 1 cała i 2 siódme równa się. Przepiszę 5 szóstych, bo tutaj się nic nie da zrobić, natomiast to tutaj zamienimy na ułamek niewłaściwy, czyli 7 razy 1 dodać 2, czyli 9. Mianownik przepiszę. 5 razy 9 45, 6 razy 7 42. Całości 42 mieści się jedna, a więc od 45 odejmuję 42, czyli mam 3 42. Coś mi tutaj linia się pociągnęła za mocno, ale to nic, wytrę. Dobrze. No i teraz zrobimy drugim sposobem. Drugim sposobem jest tak. Przepisujemy przykład, ale już zamieniony na ułamek niewłaściwy, możemy wykonać skracanie. Szóstkę z dziewiątką skrócić przez 3. 9 dzielone na 3 to 3, 6 dzielone na 3 to 2. 5 razy 3 15, 2 razy 7 14. Mogłabym wyciągnąć z tego całości, czyli czternastek w 15 mieści się jedna, zostaje 1 czternasta. Nie zgadzają nam się wyniki, ale to tylko dlatego, że tego jeszcze nie uprościliśmy, bo można to było podzielić przez 3. 3 na 3 to jest 1, a 42 na 3 to 14. Podpunkt D.
Przepiszę przykład, czyli 1 cała i 1 druga razy 2 całe i 1 szósta. Obie liczby mieszane musimy zamienić na ułamki niewłaściwe. 2 razy 1, 2 plus 1, czyli 3. 3 drugie razy 6 razy 2, 12 plus 1, 13 szóstych. Równa się. Trójkę z szóstką skrócimy. Tu będzie 1, tu będzie 2. 1 razy 13 to 13, 2 razy 2, 4. Wyciągam całości. Czwórek w trzynastce mieści się 3, bo 3 razy 4 to 12. Odejmuję od trzynastki, zostaje mi 1 czwarta. Można było zrobić bez skracania, ale bez skracania moim zdaniem jest troszeczkę dłuższy sposób i trudniejszy. Podpunkt E, 4 całe i 2 siódme razy 4. Musimy zamienić na niewłaściwy. 7 razy 4, 28 plus 2, 37 razy 4 pierwsze, bo 4 całe to po prostu 4 pierwsze. Siódemki z czwórką nie skrócę, trzydziestki z jedynką nie skrócę, więc mnożę. 30 razy 4 to 120, dzielone na 7. Wykonam dzieleniem, bo będzie mi tak po prostu łatwiej. W 120 ile mieści się siódemek? No w jedynce się nie mieści, w dwunastce się mieści jedna. Odejmę 7, zostanie mi reszty 5, przepiszę 0, czyli w 50 mieści się siódemek aż 7. 7 razy 7 to 49. Odejmę i zostaje mi reszty 1, czyli mam z tego 17 całych i 1 siódma. I to jest wszystko. Dziękuję bardzo.